Doskonałe zakończenie tygodnia w Glinojecku z amatorskim teatrem. Chociaż teatr jest amatorski, to myślę, że aktorzy podnoszą coraz wyżej poprzeczkę. Ten pomysł z zamianą ról, mężczyźni grający kobiety i kobiety grające mężczyzn, a jednocześnie wspaniały scenariusz, dobra zabawa. Myślę, że każdy i każda z was, aktorów, naprawdę pokazaliście wspaniały warsztat. Ubawiliście publiczność glinojecką do łez i myślę, że czekamy na wasze kolejne występy. Gratulacje dla wszystkich, każdego z osobna i całej grupy. Cieszę się, że mogłem dzisiaj też być świadkiem tego wspaniałego przedstawienia.
Gratuluję pięknie wszystkim aktorom. Było to wspaniałe wydarzenie. Super, że mogliśmy to obejrzeć w ciągu tutaj trzech dni w naszym Glinojecku. Także naprawdę było pełno emocji, super zabawa.
Bardzo nam się podobało. Spędziliśmy miłe dwie godziny na wesoło. Artyści, amatorzy są znakomici.
Profesjonalnie, proszę Państwa, no jesteśmy pełni podziwu, bo jesteśmy na, również na występach w teatrach y, profesjonalnych, natomiast ten występ to genialny, genialny. Bardzo dziękujemy i życzymy wszystkiego co najlepsze, dalszych sukcesów oczywiście dla, dla aktorów.
Super czas, e, super zabawa. Myślę, że wszystkim się podobało. To, co zobaczyliśmy, prze, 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 przekroczyło nasze oczekiwania. Mam nadzieję, że jeszcze wiele razy będziemy mogli tutaj zawitać i cieszyć się tym czasem, jaki tutaj mogą nam zaprezentować super aktorzy.